Hej, ja tu Piran. Co chwilę dostaję pytania, jak i czym ostrzę swoje noże, więc dziś trochę o tym. Od razu muszę zmartwić osoby, które spodziewają się Bóg wie jakiej ostrzałki albo systemu ostrzącego za kupę kasy. No cóż, jestem Polakiem, więc szukam oszczędności na każdym kroku. E, jeśli nie możesz czegoś kupić albo nie chcesz wydawać na coś pieniędzy, zrób to. I sam zrobiłem sobie takie oto ostrzałki, które już któryś miesiąc dzielnie mi służą. E, co prawda są już strasznie złachane i za niedługo będę musiał je, e, że tak powiem, odnowić, aczkolwiek e, nie odciśnie się to zupełnie na moim portfelu. E, a może nawet do tego czasu uzbieram sobie pieniądze na coś innego do ostrzenia, choć to, przyznam się wam szczerze, e, miało być na początku tymczasowym rozwiązaniem, a teraz zupełnie nie myślę o zakupie jakiejś innej ostrzałki, więc e, myślę, że to całkiem fajne rozwiązanie. Zwłaszcza jeżeli jesteście początkującymi albo macie tylko jeden nóż i nie chcecie kupować e, czegoś więcej po prostu do ostrzenia noża, który, e, którego i tak na przykład rzadko używacie albo coś w tym stylu. E, jak zrobiłem swoje ostrzałki, to jest bardzo proste. Bierzecie kawałek drewna, e, ważne, żeby był e, płaski i w miarę twardy, żeby po prostu e, nie zużywał się ten klocek. I na niego naklejacie papier ścierny. E, nie może być to że, e, pierwszy lepszy papier ścierny, tylko papier ścierny wodny. E, dlaczego? E, zazwyczaj jeśli e, macie płótna ścierne albo papiery ścierne do na przykład drewna, e, to tam używa się jakichś innych ścierni, nie wiem, to przypomina strasznie piasek, chyba nie jest to piasek, aczkolwiek e, a, wytrzymałość tamtych papierów nie jest zbyt duża, a b, nie nadają się do metalu, po prostu e, kiepsko zbiera e, tak jakby ten papier e, nasz materiał z ostrza. A więc zasadniczo e, używamy papierów ściernych wodnych, ponieważ one wykonane są z jakichś tam węglików. E, jeśli się nie mylę, to te są akurat wykonane, oczywiście tego nie napisali, aczkolwiek wydaje mi się, że są wykonane z węglika krzemu, przynajmniej poprzednio jak miałem papier e, wodny e, do jakichś tam prac różnych dziwnych, e, spisywał się bardzo dobrze i był wykonany właśnie z węglika e, krzemu. Węglik krzemu jest generalnie dość twardy, e, więc całkiem ładnie zbiera nasze ostrze, e, a raczej krawędź tnącą. I zasadniczo, e, jak widzicie, mam tutaj kilka gradacji. E, mam tutaj tak jakby e, trzy ostrzałki, których używam w zależności od tego, co chcę zrobić. E, mam tą najgrubszą, gdzie jest e, gradacja sto i dwieście. E, ona służy głównie do noży e, tych większych i do e, tak jakby kładzenia tego pierwszego, e, pierwszej krawędzi tnącej. Jak macie strasznie złachany nóż, który ma jakieś tam wady w postaci, nie wiem, jakichś e, wgnieceń, wyłamań, to e, setką ładnie wyprowadza się najpierw e, krawędź tnącą, e, a dopiero potem zaczyna się tak, ją tak jakby polerować, czyli mamy dwusetkę. Z dwusetki też korzystam czasem, jak mam trochę mocno wytępiony nóż, aczkolwiek nie aż tak mocno, że chcę go traktować setką. A dalej przesuwam się na następny, na następną ostrzałkę i mam tutaj gradację czterysta i osiemset i jak widzicie są mocno złachane, bo używam ich właściwie najczęściej. One oprócz polerowania ostrzy, których, które wyprowadziliśmy wstępnie, a tą ostrzałką służą też do podostrzania, czyli na przykład jak przytępi mi się E D C albo coś w tym stylu, jadę potem kilka razy i już nóż jest ostry. No jeszcze wykańczam oczywiście na, e, na pasku. A jeśli chcę totalnie ładnie wyprowadzić ostrze, ewentualnie wypolerować, żeby trochę lepiej lśniło, powiedzmy, niektórzy są fanami tak zwanego mirror edge, czyli e, po prostu krawędź tnącą na bardzo drobnym papierze, czyli tak jak tutaj mam tysiąc i dwa tysiące, e, ciągnie się po prostu kilka razy, aż zacznie ładnie błyszczeć. E, czysto estetyczne moim zdaniem, e, nie poprawia e, cięcia aż tak. E, w każdym razie e, również e, tysiąc w jakiś tam sposób może e, tak jakby poprawić wam krawędź tnącą, e, szczególnie w nożach typu E D C, e, które i tak najczęściej wymagają tylko podostrzenia, a nie naostrzenia początku. E, po tym wszystkim, e, zwłaszcza noże E D C, e, lubię sobie pociągnąć na pasku e, skórzanym, pokrytym e, na przykład pastą polerską. Dostałem kiedyś z, przy zakupie e, szlifierki Dremla pastę właśnie e, z Dremla, nie pamiętam jak się nazywa w tym momencie, aczkolwiek e, to przypomina taką twardą glinkę jakby. E, Po prostu smarujemy tym nasz pasek e, skórzany i ciągniemy nasz nóż w tą stronę, czyli jakbyście trzymali pasek naciągnięty, a to najzwyczajniej ciągniemy w tą stronę kilka razy, potem odwracamy i znowu. To służy temu, że nasz, nasze ostrze się zasadniczo poleruje i jeśli powstał tak zwany drut przy ostrzeniu, czyli taka końcówka jakby bardzo cienka, która tak jakby Nie wiem, jak to wytłumaczyć, w każdym razie e, przy ostrzeniu mm, czasem tworzy się po prostu taka bardzo cieniutka, bardzo cieniutki kawałek e, stali na końcu naszej krawędzi tnącej i właśnie e, pasek pomaga go odłamać. E, generalnie po tym e, wasz nóż powinien e, być idealny i tak jakby e, ciąć nowy, jak nowy albo nawet lepiej od nowego. Więc zasadniczo jak korzysta się z takich ostrzałek? E, trochę mi będzie ciężko przez to, że mam tutaj stół. Zazwyczaj ostrzałkę trzymam po prostu w ręce opartą o coś e, i zasadniczo rękę mam gdzieś w powietrzu e, i po prostu ciągnę sobie ten nóż. Więc zasadniczo e, każdy nóż ma swój kąt, tak jakby, pod którym e, została wyprowadzona jego krawędź tnąca. I w tym momencie musimy zachować ten kąt, chyba że oczywiście chcemy zmienić krawędź, zmienić kąt krawędzi tnącej, aczkolwiek nie polecam wam tego, jeśli nie potraficie ostrzyć. Na razie nauczcie się ostrzyć tak. A nie chcecie, jeśli już macie nie zachowywać kąta, nie chcecie trzeć tak jakby ostrzem, a raczej nożem za bardzo po naszej ostrzałce. Raczej już jak macie się mylić, to lepiej użyć trochę za dużego kąta. E, aczkolwiek łatwo zobaczyć mniej więcej moment, w którym e, krawędź tnąca zaczyna dotykać e, w miarę całą powierzchnią naszej ostrzałki i wtedy wystarczy utrzymywać to i przeciągnąć. Końcówka w tym nożu jest złachana, więc nie zwracajcie na to uwagi. Wystarczy przeciągnąć tak powiedzmy dziesięć razy i potem zmieniacie stronę, trzecie znowu. Nie chcę naostrzyć tego noża, tylko pokazać wam po prostu, jak to się robi. A potem znowu zmieniacie stronę i znowu trzecie. Powi- nóż powinien się stawać z chwili na chwilę ostrzejszy. Jeśli się nie staje ostrzejszy, to znaczy, że albo używacie e, złej techniki i trzymacie nóż po prostu pod złym kątem, albo e, używacie zbyt niskiej gradacji e, papieru ściernego, więc przerzućcie się na grubszy. E, dziesiątka zazwyczaj ostrzy nóż e, bardzo... Tfu, setka ostrzy nóż zazwyczaj dość szybko, więc po kilku pociągnięciach powinniście mieć go naostrzonego. Okej, czy mam tu jakiś papier? Eee. Nie będzie ciął idealnie, ponieważ nad tym nożem trzeba by popracować jeszcze trochę.
Aczkolwiek z noża, który po okresie testowym praktycznie nie ciął, uzyskujemy nóż, który nawet tnie papier, więc jest nieźle. No, nie jest to najlepsza kartka, więc nie zwracajcie na to zupełnie uwagi. A, aczkolwiek tak to wygląda. W przypadku noży ze szlifem skandynawskim, czyli mamy tutaj a, tak jakby ten duży, płaski, takie, tą dużą płaską powierzchnię, a raczej radziłbym wam e, zachować trochę wyższy kąt i nie trzeć tej całości, zwłaszcza jeśli jest to nóż ze stali węglowej. E, po prostu odsłaniamy więcej e, stali i może szybciej rdzewieć, e, a tak naprawdę tą zmianę kąta będziecie widzieć dopiero po kilku miesiącach albo nawet latach e, takiego ostrzenia, więc zasadniczo e, wytworzycie sobie po prostu e, drugą tak jakby krawędź tnącą. E, myślę, że będzie nawet wytrzymalsza niż e, ta, aczkolwiek no cóż, pewnie znajdą się osoby, które chciałyby się o to kłócić, więc tak, to są moje ostrzałki. Zachęcam was do zrobienia takiej, a jeśli a nie macie chwilowo czym ostrzyć. A przyznam szczerze, że wcześniej próbowałem jakichś innych domo-, domorosłych, że tak powiem, a, technik, nie wiem, ostrzenia na kubku, e, coś tam jeszcze było, w każdym razie to okazuje się być póki co najlepsze. Jeśli znajdę inny tani sposób na ostrzenie, to również e, dam wam znać. E, a tymczasem będę po prostu e, rozglądać się za jakimś fajnym systemem. E, podobają mi się ostrzałki firmy Lansky. E, nie podoba mi się natomiast e, Triangle od e, Spyderco. Myślę, że e, jest po prostu za duży gabarytowo na to, co sobą oferuje. E, powiedzmy. A przy okazji Lansky jest kompletny, czyli mamy tam a, praktycznie wszystkie gradacje od wyprowadzania ostrza do polerowania, więc jeśli miałbym kupować e, ostrzałkę z wyższej półki, e, to byłby właśnie taki zestaw. E, mam nadzieję, że nie zanudziłem was na śmierć. Dzięki za oglądanie e, i jak zwykle um, miłego dnia.